Hejka, witam Was na moim kanale, na dzisiejszym haulu ze zdrową żywnością i ciuchami sportowymi. Dowiedzieć, jakie produkty są warte uwagi, to zdecydowanie oglądajcie do końca. Tak jest sporo, bo mam jedną z Gym Glamour, jedną od Satin Vibe Collection i wielką paczkę z S F D. Pokażę Wam też, jak wszystkie moje ubrania sportowe leżą i trochę sobie to wszystko omówimy. Zacznijmy od największej paczki, czyli od S F D. Nóż. Nóż się kroi. Fail, idę po inny. Tadam! Będę Wam po prostu pokazywać po kolei, co zamówiłam. Zacznijmy od największego, czyli tadam! Odżywka białkowa. Jest to odżywka białkowa o smaku białej czekolady. Jest to ulubiony smak mojej mamy. I nie zjedzcie mnie za to S F D, ok? Ja bardzo lubię All Nutrition i S F D. Tutaj odżywki mi najbardziej smakują i nie wywołują żadnych problemów żołądkowych, więc S F D dla mnie będzie zawsze top. Następnie mamy kleik ryżowy, proteinowy. Ostatnio mam taką fazę na kleik ryżowy. Kupo-, kupiłam chyba z dwie paczki na dziecięcym, bo wiecie, kleiki ryżowe dla dzieci. Ale stwierdziłam, że hej, może kupię proteinowy i może kupię smakowy. Jest to o smaku białej czekolady. I stwierdziłam, że hej, może spróbuję. Więc zobaczymy. Nigdy nie, tego nie miałam od S F D, więc te, to będą testy. Następna cudowna rzecz. O Jezu, jakie to jest ciężkie. Dziki orzech. Mm, czyli inaczej masło orzechowe z orzechów arachidowych, bez cukru, bez oleju palmowego, więc ogólnie taka zdrowsza wersja. I ja zawsze używałam masła orzechowego z Go On, ok? To był my go-to, ale stwierdziłam, że to jest bardzo po-, popularne i dużo osób to kupuje. Więc stwierdziłam, że let's give it a try i spróbujemy. Jest to aż kilogram, więc mam nadzieję, że mi zasmakuje, bo kosztowało jakieś czterdzieści złotych. Właśnie. Będę Wam mówiła, y, ile to kosztuje. Że to kosztowało trzydzieści pięć, a odżywka białkowa jakieś siedemdziesiąt, bo było na przecenie. I tutaj już robi się trochę słodyczowo, gdyż zamówiłam sobie crispy, y, rolki z Natlove. Dlaczego lubię te słodycze? Bo nie mają cukru, oleju palmowego, no wiecie, taka zdrowsza wersja, a każdy lubi słodycze. Ja bardzo lubię te rurki z kremem, em, od S F D. Miałam dwa inne smaki, tego jeszcze nie miałam, ale ogólnie każdy smak mi bardzo pasował, więc stwierdziłam, że muszę sobie koniecznie słodycze. Tadam. I tadam, to są Magic Hearts od Natlove. I są to po prostu takie pralinki. I nie, tego nie kupiłam dla siebie. I też są oczywiście bez cukru i oleju. Tadam, nic ważnego już. Ale kupiłam to do prezentów dla mojej, dla mojej mamy i dla mojej babci, gdyż one bardzo lubią, więc koniecznie musiałam je zakupić. Jedno opakowanie takich Magic Cards to jakieś siedem złotych, więc całkiem, całkiem dob-, dobrze cenowo. Oczywiście, ale ja już tu jestem taka świąteczna, wiecie.
I S F D też jest takie świąteczne, bo widzicie, takie świąteczne już mają tu ładne owijki. I dalej mamy zestawy pra-, batonów proteinowych. Ja jestem fanką batonów proteinowych i jeśli chodzi o słodycze, to jest wszystko, co moje jest ulubione. I kupiłam od Fit King Delicious smak peanut butter, tak? Peanut butter, tak dokładnie. O, kupiłam dwa peanut butter caramel, to są dokładnie. Dwa te same, nawet nie wiedziałam, ale już je jadłam, ja ogólnie wszystkich batonów z Fit King już próbowałam i wszystkie mi smakują, ale dalej zostaję, y, z takim, wiecie, z taką oceną, że gladiatory są najlepsze. Ale kupiłam jeszcze jeden baton i jest to taki z Go On, e, z białej czekolady i również, e, już go próbowałam, więc to nie są dla mnie nowości. I ten ma sto dziewięćdziesiąt pięć kalorii, a ten ma dwieście osiemnaście, więc cenowo cztery złote i ten chyba siedem, ale ten jest jakby gramaturowo lżejszy. Przyszedł czas na, e, testy legginsów. Myślę, że zaczniemy od Gym Glamour i satinowę zostawimy tak na koniec, jako taka wisienka na torcie. Myślę, że będę w stanie to otworzyć przy Was. Nie będę musiała tam iść, aż żeby cię ściąć. Mm, tak, niby chodzę na siłownię, co nie? Powiem szczerze, że nawet nożyczkami miałam problem, ale udało mi się. Jeszcze są w jednej folice. Ale ta już raczej nie sprawi mi większego problemu. I są to, e, leginsy z kolekcji Push Up i są to bikery. Nie są to długie leginsy, więc już was tutaj, Wam tutaj prezentuję. Prezentują się tutaj w ten sposób, jak widzicie, są no króciutkie, tutaj mają takie na dole logo, a z tyłu, właśnie to, co jest z tyłu, jest najlepsze. To widzicie, tutaj jest taki jakby efekt, taki, hmm, ala efekt push-up. I mają tutaj takie leciutkie marszczenie, więc w innych, y, w innych moich leginsach nie było tego marszczenia, więc to jest dla mnie nowość. Y, ja chciałam jeszcze jedne takie krótkie i zdecydowanie chciałam czarne, więc idziemy przymierzyć. Więc trochę miejsce nagrywania, ale chciałam, żeby było lepsze światło. Mam już je na sobie, jest to rozmiar X S, jakby ktoś się zastanawiał. Ja z nimi zazwyczaj mam taki problem, że mocno wciskają mnie w udach, ale jak wezmę S-kę, to będą dużo za duże w talii, więc muszę z tym żyć. Ale one się rozchodzą. Ogólnie prezentują się tak. Z tyłu prezentują się tak, ja mam jakieś zipsy, ale trzeba z tym żyć. Ogólnie jak najbardziej są squat proof, nic nie prześwituje. Jak coś nie jest to sponsorowane, nikt mi za to nie płaci, niestety, więc jest to zupełnie moja szczera opinia. Chociaż w sumie nawet jakby mi płacili, tak byłaby szczera. Więc prezentują się tak. Ja jestem zadowolona, uważam, że swoje ceny są warte. Ja kupiłam je akurat na Black Friday za siedemdziesiąt ileś złotych, ale za sto dziewięć na oryginalnej stronie również polecam. Dobra, skoro Gym Glamour mamy już odpakowane, to czas przejść do Satinvy. Tych jestem szczerze najbardziej ciekawa. A nie mogę wam pokazać, ale tak się prezentuje paczka, jest tutaj wielki napis Satinva. Ja je otworzę i za chwilę do Was wrócę, bo tutaj są moje dane, a nie mogę wam tego pokazać. Dobra.
Tudum, tak to bardzo ładnie wygląda. Jest taka fajna, fajne takie, nie wiem, etui na te leginsy? Nie mam pojęcia, ale są to również X S-ki. Tak, X S-ki, żeby były dobre w talii. I kupiłam, y, to są długie leginsy, i kupiłam najnowszą kolekcję jej, czyli Camo. Camo Seamless, jeju, Camo Shape. A dlaczego shape? Bo są po prostu takie, tutaj widzicie, znowu profilujące na pośladkach, żeby fajnie je uwydatniały. Mam nadzieję, że się sprawdzą, więc idziemy przymierzać. Nie komentujmy tego, że robię recenzję leginsów praktycznie w kuchni, ale ogólnie z przodu mi się bardzo podobają, jak przylegają. Ten pas naprawdę dobrze leży. Z boku również są bardzo fajne. Ładnie tu pośladki podkreślają, to marszczenie jest w dobrym miejscu. Wydaje mi się, że również są squat proof. Tak. Martwy ciąg proof. Zdecydowanie możecie w nich ćwiczyć. Mają troszkę grubszy materiał, tak? Na pewno będą ciepłe, bo Gym Glamour mają cieńszy materiał. Nie wiem, czy mi się to podoba, bo ja jednak mieszkam więcej w Hiszpanii. Ale na pewno wydają się takie bardziej trwałe i wytrzymałe. I ogólnie to jakby ten, to, nie wiem, ta tekstura mi się bardzo, bardzo podoba zupełnie. Zrecenzowałam już obie pary, więc zróbmy takie troszkę podsumowanie. Gdybym miała do wyboru między push-up, czy to długimi, czy to krótkimi, a tymi, to dałabym szansę zdecydowanie od Satinwie. Dałabym szansę Satinwie bardziej. Uważam, że tutaj w tym teście leginsy Satinwie mi się bardziej podobają, leżą lepiej i lepiej uwydatniają pośladki, lecz te z Gym Glamour również są bardzo fajne. Ja zdecydowanie uwielbiam moje niebieskie. Jeśli chodzi o te masło orzechowe i protein rice porridge, to prawdopodobnie poinformuję Was o smaku na moim stories, na moim Instagramie. Zapraszam Was tam, tam jest dużo zdrowego kontentu i koniecznie e, obczajcie też mojego TikToka. To drugie konto będzie również w opisie, cały link tree. No i mam nadzieję, że to taki haul, krótki, nie krótki, Wam się podobał i do zobaczenia!